Jest spędzenie w Rzeszowie. Billboard wykorzystuje wizerunek zespołu Pectus, a Pectus wykorzystuje wizerunek Rzeszowa. I mamy tak zwane wzajemne świadczenie usług promocyjnych. Osiągnął niebagatelny sukces. Wywodzi się z Rzeszowa, wygrał Karpatie Festival, a w tamtym roku wygrał festiwal w Sopocie. Zyskał nagrodę publiczności, a więc nagrodę najważniejszą w życiu artysty. Rzeszów jako miejsce dobrego startu do kariery, nauki, studiowania, rozwoju, a w końcu do życia. Rzeszów jako miasto dobrze prosperujące, z osiągnięciami, dużym potencjałem i gwarancją sukcesu. Rzeszów jako miasto dynamicznie się rozwijające, o ważnym znaczeniu gospodarczym i nowoczesnym, ale z tradycjami. W końcu promujemy Rzeszów jako turystycznie atrakcyjne miasto, dobrze położone geograficznie i takie miasto, skąd wszędzie jest blisko. To są założenia, o których mówi strategia marki. I właśnie te założenia przyświecały przy konstrukcji tegorocznej akcji promocyjnej miasta Rzeszowa.